Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym przygotować typowo angielskie śniadanie Full English Breakfast. Składa się z bekonu, tosta, kiełbaski, jajka i fasolki w sosie pomidorowym. I sól i pieprz do smaku. I ja zabieram się teraz za przygotowanie. Na rozgrzaną patelnię kładę boczek. Boczek już dochodzi, teraz przewracam na drugą stronę. A na drugiej patelni smażę jajko nasadzone. I do smaku solę. Do, do smaku pieprzem. Boczek zdejmuję z patelni. I na tą samą patelnię z tłuszczem po boczku kładę tosta. Tost już jest gotowy. Kiełbaskę i fasolkę podgrzałem w mikrofali. I tak się prezentuje moje angielskie śniadanie. I smacznego. Mm. Przepyszne. Ładnie się jajeczko rozlało, chrupiący tościk. Pycha. Mm. Ciągnie się boczuś chrupiący. Pych, petardina. Mm. Dobrze ugotowana kiełbaska, pycha. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.